Przyszła mobilizacja, to w ciągu ileś paru godzin, nie wiem ile, musieli się wszyscy zebrać. Od 18 lat do 56. Wszystkich chłopów wzięli, który mniej więcej był zdolny. Wszystkie wzięli, zostały dziadki i dzieci, no.
Mhm.
No i mieli tam się spotkać pod kościołem w Królówce. I tam przyszedł ksiądz, bo masa było chłopów. I udzielił im absolutorium, no, rozgrzeszenia wszystkim. I był taki straszny wtedy jęk, tak krzyczały żony, siostry, matki, a oni pognali. Powsiadali na te furmanki i pojechali.
Tak, tak.
A te wiadomości kto roznosił?
No a później, że...
Nie wiem, wójt na przykład?
No właśnie, wiadomości kto
Czy ksiądz?
A no to byli tam nie listonosze, tylko tacy rozkaziciele, to oni chodzili.
Aha, tacy gońcy.
No, takie gońcy, no i oni to.
Mhm.
No, od tego, bo inaczej była kula w łeb, jakby się kto nie zgłosił, wszyscy. Ale tu, bo to był Galicja się nazywała. W Galicji pod zaborem austriackim mieli, są najlepiej z tych zaborów innych.
Mhm.
Także oni się chwalili tego cesarza i to.
Presja.
Szli, bo nie było innej rady, była kula w łeb, a nie to.
Że w Bochni mieliśmy koszary ułanów, tak?
No.
Kawalerii. Kompleks szpitalny. Tutaj, gdzie mamy komendę powiatową policji i na dół, abyśmy zeszli na te boiska sportowe, tutaj gdzie jest ekonomik. Tu mamy starego koszarowca, budynek
Gdzie szkoła ekonomik, nie też?
A tu były stajnie przy tym.
koszarowy.
Jak lodówki tu przy tej szosie naszej, to były stajnie tam, no dla tych żołnierzy, dla ułanów.
No i druga część jednostki wojskowej, tej starej, powiedzmy, no, pierwszej wojny światowej austriackiej, no to jest przy dworcu kolejowym budynek, no dzisiaj tam Lidl stoi, basen, hotel Millennium, no to
No było.
No to tam była jednostka.
tu gdzie jest dzisiejsza hala sportowa, to były magazyny.
To tam, gdzie jednostka była, Marek? No to tu musiał być właśnie.
No a tu gdzie szkoła ekonomik jest koło szpitala, to tam też były koszary jakieś wojskowe spieszyły.
Tak, to też jest część. Tak. No to wszystko jest część austriackich koszarów.
No i szpital obecny, to też jest pozostałość po tym wszystko.
A dużo tu nie wróciło tu znajomych jak dziadka z wojny?
Nie wiecie.
No, ja tak nie wiem, ale dużo nie wróciło, bo było dużo wdów. No i te wdowy miały potem renty. A bo chłopy były bez nogi, bez tam, no to miały renty.
Aha.
No, to wiem, że to było dużo w Królówce takich, no. A co stawiać dom? Bo on, jak się skończyła ta
Pierwsza.
Pierwsza.
pierwsza wojna, to on wrócił do domu. Był może parę miesięcy. I tu dom zaś postawił, bo się... No i ten dom się spalił, tyle co się wynieśli. To tato jak przyjechał na urlop, to domu już nie było, nie było nic, wszystko się spaliło, stajnie stodoły.
No to na pewno, bo tutaj o Leszczynę to były bardzo ciężkie walki.
No.
Dopiero pamiętam, że Rosjanie taki opór stawiali mocny, że dopiero Niemcom udało się pokonać na bagnety. Mi przynajmniej dziadek zawsze opowiadał, jak jego tata mówił, że przez dzień, mówi, był taki dźwięk, jakby ktoś wziął łyżkę, nóż i o pokrywkę czy o garnek tłukł po prostu. I to ten krzyk ludzi, konie, mówi, wybuchy. I to się tak wszystko niosło wtedy, jak ja mówił, że coś okropnego to było. I wtedy Leszczyna, tak z opisów, które mi się tam udało znaleźć, no to są nawet konkretne numery domów podane, które spłonęły. I można powiedzieć, że większa połowa Leszczyny wtedy spłonęła całkowicie. Bo tutaj,
Bo tu nie było domów, tu nie było domów. Był nasz dom i był dom u Wowca, u Jusa.
Tak.
No mama mówiła, że pierwszy dom, jaki powstał, to nasz, tu.
Jeszcze i u Kukle. No, ale tam był pierwszy ten u Wowca.
No. A, że u Wowca.
Był i u Kukle.
Bo tak to wszyscy właśnie tam
Tak.
Dlatego się nazywa Nowy Świat, nie?
siedzieli i tu się wyprowadzili. I dlatego Nowy
Bo tu
Wszyscy siedzieli na
Świat się nazywa.
wszystko się wyniosło
No.
dole, no.
z dołu.
A tu się nazywała taka droga, była normalna droga polna taka, nazywała się Prześnica.
Krzyśnica.
no do dziś tak mówią, że...
No, a Muchówki nie było, była Nogórze się nazywał.
No, mówi się tak, tak. Na górze.
Nogórze. Moja mama była jeszcze nieżonata wtedy, a ona mieszkała na Nowej Wsi, w Królówce, tam u góry.
Mhm.
<clears throat> Naprzeciw do naszego domu i na samej górze. To mówi, że tak słychać było, jak to był ten szturm. Jeden jęk i jeden jęk, tak było słychać. Ile to kilometrów, no.
Działania były w grudniu 14 roku. Już w listopadzie już Rosjanie tutaj napierali od wschodu. Zatrzymali się na Krakowie, tam przez Wieliczkę, Dobczyce, no i na linii później Limanowej, no i dalej na wschód. I 2 grudnia właśnie tu ruszyła ofensywa wojsk austro-węgierskich i niemieckich połączona.
A to było. Przelecieli, bracie daruj, bracie daruj i siek naokoło szablą i bracie daruj. Kogo tam zabiło, to zabiło.
Tak. Dzielnie w spadku i kwadratowo i śmierć.
Nie celowo w tego, tylko naokoło się, musiał się bronić.
Stopień bezczelności Niemców był taki, że nie używali jednostek swoich, Takich powiedzmy rodowicie swoich, niemieckich, do takiej
No.
Tylko tych...
brudnej walki, tak jak u nas można powiedzieć,
Tak.
Tylko wykorzystywali.
tylko werbowali żołnierzy na przykład ze Śląska, z Wielkopolski. To byli powiedzmy żołnierze rezerwowych batalionów, które tu walczyły.
Jako nie swoich, tylko z zaboru.
To byli poznaniacy. I teraz tak, Poznaniak walczył z chłopakiem z Galicji przeciwko i tutaj oczywiście żołnierzowi carskiemu, tyle że znowu zwerbowanego gdzieś koło powiedzmy Lublina.
Najgorszą robotę robili. No. I strzelali Polacy do
I
Czyli swój ze swoim.
Polaków.
tak, i dochodziło do tego, że jak mówili bracie zabij, to faktycznie
Bratobójcze.
Tak, tak.
Polak do Polaka.
bratobójcze walki, tak? To ich różni tylko i wyłącznie mundur i pochodzenie.
Tylko.
Przy grzebaniu ludzi, no to wiadomo,
Tu pomagali, nie?
Któraś komórka, coś...
tak, ludzie ze wsi byli brani, czy starszy, czy
Tak.
Czy wozami przewozili, czy czymś, nie?
młodszy i tak.
Chociaż na początku to chowali ich tam, gdzie polegli. Dopiero później, jak już Austriacy zaczęli cmentarze budować, to ich ekshumowali i
No to tu na naszym gruncie
Przenosili.
sprawdzali.
tu. No.
Mhm.
No to...
I później były te choroby, cholera, hiszpanka, te wszystkie choroby.
No tak.
Znowu ludzie dziesiątkowały tych, co dostali.
No przez to też właśnie ekshumowali ich, bo często byli chowani po polach, tam gdzie zginęli, płytko, bo to była zima.
Tak, tak.
No i bali się też epidemii, dlatego to przystąpili do tych budowy cmentarzy, między innymi. W 20 roku walczył też?
Tak, tak, w 20 roku walczył.
Mhm.
To mówi, że tu dom postawili już drugi raz, nowy i on mszył ten dom, bo to ja był drewniany, to no. I wtedy przyszedł policjant czy coś i wziął z powrotem do wojska i musiał iść.
Czyli pod strzechą.
I zaś odszedł ten dom taki niedokończony. I poszedł.
To pierwszy...
I gdzie był?
A gdzie walczył?
I gdzie był?
Gdzie walczył? W którym miejscu? Kojarzy pani? Pamięta może?
Nie, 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 to nie pamiętam.
A udało mu się przeżyć tą wojnę bolszewicką.
Przeżył. Jeszcze go
Przeżył.
Mhm.
pytałam, jak tyle przeszedł wszystkiego, jak mógł przeżyć te szturmy i to wszystko. A on mówi tak, że tak jak na wojnie, strzelać musieli, bo kazali strzelać, bo jakbyś nie strzelał, to ciebie zastrzelili. Tylko nigdy nie celował kogoś i no tak, strzelał, Pan Bóg kulę nosił. Strzelał, bo musiał, ale nie celował bezpośrednio w ciebie.
Kogoś, no.
No i tak przeżył, niby nie był mściwy.
Mhm.
A mówi, że jeden taki mściwy, mówi, jedli śniadanie i wtedy był no, spokój, mieli prawo nie strzelać. Ale on widział jednego Niemca i on nie, bo on poleci go zastrzeli. Bo oni mu bronili, ale nie, bo leci on zastrzeli go. Niemca zastrzelił, wracał się i oni go zastrzelili.
Też szczelili tu.
Tak tata mówi, nigdy nie trzeba być mściwą, no strzelać trzeba, bo musi, no ale nigdy nie celować, no tak bezpośrednio.
Często tak opowiadał jakieś wspomnienia o wojnach, czy raczej niechętnie mówił o tym?
Oj,
Dawniej to.
nie mówił tak jak dla nas dzieci, tylko mówi, jak się poschodzili chłopy,
Mhm.
No, to jest taka rozmawiali.
a to się prawie w każdy wieczór poschodzili i
No, to było fajne.
Mhm.
opowiadali sobie, tam z tego frontu był, tam z tego, tam z tego.
Dokładnie.
Tak opowiadali, a my tak się bawili, to tam, no.
Tyle co podsłuchał człowiek.
Tata też walczył w ofensywie karpackiej.
Tak, tak, o tych Karpatach mówię, że tam było bardzo ciężko.
No, tam były bardzo ciężkie warunki, rzeczywiście.
No, te Karpaty to wiem. No.
I pewnie też niechętnie pewnie o tym opowiadał, bo...
A to mówię tak, że jak było tak zimno, najbardziej to ją dokuczał o zimno. Była zima, śnieg sypał, mróz był wielki, a oni byli tak zmęczeni, bo szli ileś kilometrów, no, piechotą.
Mhm.
I pousinali, gdzie kto pod tam usnął, tak że już to dowództwo nie miało nad nimi władzy. No i pousinali, to nad ranem szedł dowódca i gdzie widział taką górkę, bo śnieg zasypał, to tam szablą odgarnęło tam.
To nie żył.
Niektóry wstał, przeżył, a niektóry za mórz nie było, no ale który wstał, no to wstał, no i poszedł dalej.
Mhm.
No ale bo strasznie dużo podmrozali wtedy nóg i roca i w ogóle. To było straszne.
W Karpatach to były rzeczywiście bardzo ciężkie warunki. Gdyby się Rosjanom udało przejść przez Karpaty, no to mieli już do Węgier otwartą drogę.
No. Tak. A mówi, że najgorsze to było zimno, głód i wszy.
I wszy.
Mhm.
Wszy to mówi, że zgarnęwali szablą. A głód to był tak, bo oni tam niby kuchnia za nami szła, ale przyszedł, no, samolot strzelał, rozwaliło kuchnię, konie, wszystko. No i nie było co jeść, nie było 3 dni, 4 dni nie było co jeść, bo gdzie tam zorganizował tak szybko kuchnię, żeby ich dojechała, a oni musieli iść. To byli strasznie głodni.
Do tego jeszcze śnieg, jak czasem się czyta opowieści, że po pas brodzili w śniegu.
I no, że wykopowali kapustę, jak była gdzie na polach, jeszcze tego nie zebrano, ziemniaki zamarznięte. Takie jedli, no. A potem się dużo pochorowało, dużo umarło potem, bo jakieś głodne zjeść takie coś. No brat moje teściowa, to przeżył wojnę, ale set z Jugosławia na nogach. Set ileś tygodni, ileś. Był tak głodny, taki był chudy, że jak przyszedł do Królówki pod dom, to był tak wycieńczony, że już pot. I no to go nakarmili, no bo jakże, no. Go nakarmili, a on był taki zagłodzony. Umarł, dostał boleści wszystkich. Przyszedł do domu, w domu umarł.
Swoi go zabili.
No. To naprawdę straszne.
No chcieli dobrze, no.
No.
Ten Piłsudski przyjechał do nich i każdemu rękę podał i prosił, żeby zostali. No i właśnie w tym 20 roku to było czy jakoś.
Mhm.
No, nie wszyscy uciekli, bo tak to uciekali masowo, bo co z każde te drużyny dostały no poru, wszystko było zabite, no to ci reszta uciekali. I się wiedziało, że będzie wojna przegrana, ale to Piłsudski właśnie przyjechał do nich tam i prosił każdego, żeby dostali. Że... No i dostali
Żeby walczyli.
Mhm.
Zostali, legiony utworzyli.
i wygrali. A ja, jak to tata miał, każdemu go do ręku podał naczelnik, to go do łzy w oczach stanęły. Mówi, jak.
Pani tata wrócił po wojnie, tak? Cały zdrowy.
No, był ranny, ale no, bo nogi miał przemrożone bardzo.
Był ranny.
Tak za całe życie się kurował na te nogi. No i chorował na malarię. Ta malaria to była taka prawie nieuleczalna.
Na malarię.
No. Strasznie miał, nazywali to zimnica. To była chyba gorączka, straszna febra, trzepało ich tak bardzo.
Mhm.
To mówiła mama, opowiada, bo ja już to nie zapamięta, ze pola. Musiał przyjść, bo on nie dał rady i on miał kiepskie zdrowie. A no i nic nie pomogło na tę malarię, tylko dopiero szedł jakiś taki łabieży świat. Zgadali się i on mówi, że on go wyleczy z tej malarii, a tam dali mu jeść, przenocowali go. No i a co i jak? A on mu powiedział, że żeby uzbierali dżdżownic, ususzyli, wtarli na proch i to, żeby se wypijał tam przez ileś. No i to mu pomogło.
No proszę.
No, a nic nie pomogło, no.
Jakie lekarstwo.
Taki łabieży świat, taki lekarz, nie lekarz. No. Ale zdrowia nie miał. Właśnie dopiero ja mu to, ta zimnica, nazywali zimnica, to była malaria, no.
A dużo.
Przeszło, ale nogi to miał zawsze z tymi nogami, zawsze moczył w owsianej słomie. W gorącej wodzie zawsze.